Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, są wakacje, godzina chyba przed dziewiątą, więc ruchu nie powinno być dużego. W miarę chłodno, bo dziewiętnaście stopni, więc klima nie będzie potrzebna. I jadę na zakupy do Selgrosa, jakieś pewnie siedem kilometrów myślę. No i słuchajcie, w takich warunkach pojedziemy bez klimy. Ona powinna spalić siedem i pół przy bardzo delikatnej jeździe. Więc jestem bardzo ciekawy. Będziemy jechać delikatnie, bez klimy. Zresztą zobaczymy, jaki będzie ruch. Także licznik B skasowany. Honda jest, jak widać, zimna. Zapnę pas. Hak, znaczy uchwyt rowerowy na haku. Ustawimy sobie średnią prędkość dziesięć na godzinę. Oto słynne skrzyżowanie, gdzie gość mi wjechał w tyłek. No, jak widać, póki co ruch w tę stronę praktycznie żaden, ale zobaczymy, co będzie na pierwszym skrzyżowaniu. Czasami, znaczy czasami, bardzo często auta stoją już pod tym przystankiem. Nie widzę żadnego auta. Zobaczcie, co się dzieje. Brak samochodu, no, no to jest, to jest niesłychane. Do samego światła, do samych świateł jadę po prostu sam.
dwadzieścia osiem na godzinę, jedenaście siedem. Start stop się włączy czy nie włączy? Nie włączył się. O, akumulator słaby. No, Honda, słuchajcie, stała cztery dni nieruszana. W końcu wakacje. Tutaj mają budować nam węzeł i biorą się do tego już od paru lat. Drzewa teraz w końcu wycięli, nas już w zeszłym roku wycięli. Tu będzie ogromny węzeł autostradowy. Wszystkie te domy, to wszystko idzie do burzenia. Tu widać wycinkę drzew. Z tej strony wszystko powycinane. Tu były domy. Te domy, wszystko do wyburzenia, te też. Całe szczęście, bo syf taki tu był. Tu było złomowisko. Ja tu gadu gadu i jadę na trzecim biegu.
Lane departure.
Akumulator jeszcze się, a nie, teraz się załadował. Start stop się włączyło. Często tak robię, że właśnie jak na początku mi nie działa start stop z uwagi na słaby akumulator, to go nie wyłączam i czekam, kiedy akumulator się doładuje. Teraz już wiem, że jest załadowany, to zwykle go wyłączam.
Motion detected for the vehicle ahead.
To był, słuchajcie, Polmozbyt, gdzie serwisowałem Matiza. I tyle zostało po Polmozbycie. Deweloperka wchodzi wszędzie. No szału nie ma. No ale widać też to po prędkości średniej, że nie ma szału. Yy, myślałem, że te warunki będą lżejsze, że tak powiem. Ale tak czy siak powinna zejść do ośmiu. Nawet jak to nie było jakoś, nie było jakoś super pusto. Więc to, co wynika z tych moich obserwacji, przynajmniej te pół litra więcej Oler A trzy w stosunku do A pięć Eco bierze. siedem przecinek osiem kilometra, dwadzieścia osiem na godzinę, osiem przecinek cztery. Bez klimy, no i ruch w miarę płynny.
No słuchajcie, wracam z zakupów. Po drodze jeszcze dwa miejsca. Byłem na placu po jajeczka od chłopa i jakieś malinki wziąłem przy okazji. Lubię wspierać takich polskich rolników. No w każdym razie, słuchajcie, ruch coraz większy, jakby się zrobił. Średnia prędkość spadła, dwadzieścia pięć na godzinę. No i mamy osiem przecinek sześć. Teraz powinno być już trochę luźniej. Ok, jestem pod domem. Zrobione siedemnaście przecinek siedem, dwadzieścia pięć na godzinę. Ostatecznie osiem przecinek trzy. No cóż, mogło być ciut lepiej, mogło być spokojnie koło ośmiu, ale nie jest źle. Dzięki, trzymajcie się.